I mamy całą piątkę w maszynie startowej. Ruszyły. Kto tam się zdecyduje prowadzić? Power Barbarian na czele. Power Barbarian na drugim miejscu razem e, Makalan oraz Charlotte. I dwa ostatnie miejsca Cyklon Life i Błękitna Laguna. Cyklon Life ostatni, Błękitna Laguna przedostatnia. Power Barbarian, Power Barbarian na drugim miejscu Charlotte i na trzeciej pozycji e, Makalan. I za moment wyjście na prostą finiszową. Już mocno wysyłany Power Barbarian. Lekko Charlotte też wysyłana i za nimi Makalan. Power Barbarian, Charlotte, Makalan. Power Barbarian, Charlotte. Te dwa konie walczą o zwycięstwo. Power Barbarian i Charlotte. Power Barbarian i Charlotte. Power Barbarian ma przewagę sto metrów przed celownikiem i Power Barbarian, Charlotte tak się meldują. Power Barbarian, Charlotte na trzecim miejscu Makalan i w odstępie Błękitna Laguna oraz Cyklon Life.